Przyznam się do pewnej słabości. Otóż bardzo lubię ciepełko w domu i na tym niewiele oszczędzam, dlatego włączam i dbam o to, żeby było ciepło. Wtedy jestem odpowiednio ubrana, poruszam się swobodnie, no i oczywiście przy okazji odpowiednie kwiaty się odwdzięczają tak pięknym kwitnięciem. Tak jak mówiłam wcześniej, mam piec gazowy i mam do tego komputer. Temperaturę sobie ustawiam, jaką chcę. W ciągu dnia do dwudziestu jeden nawet stopni, ale oczywiście w nocy może być chłodniej. Tak jak mówiłam wcześniej, już miałam piece, drewno musiałam na drugie piętro przynosić do góry. Opał był ciężki. Teraz mam ogrzewanie gazowe. Jest ono co prawda droższe, ale za to jest wygodnie, estetycznie i szybko.